Siemano, z tej strony fanbojsy w niezmiennym składzie Człowiek Damian i Mate Ronin. I dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie. I jako że to jest nasza setna recka, setna niecięta recka, to ten film musi mieć odpowiednią jakość, a taką jakość oczywiście zapewnia wytwórnia czy tam dystrybutor A24. Porozmawiamy sobie o dalekowschodnim kłamstewku w reżyserii nie wiem kogo. Może człowiek Damian.
Lulu Wang.
O proszę. Który został mi polecony przez znajomych i przyjaciółkę. Człowieku Damianie, o czym jest kłamstewko? Jakie są twoje pierwsze wrażenia na temat tego filmu?
Tak, no więc główną bohaterką Kłamstewka jest 30-letnia chyba dziewczyna, grana przez Awkwafinę, taka aktorka, głównie komediowa i raperka.
Tak.
Ja ją widziałem w Jumanji.
O.
W drugiej części była fenomenalna i mówię, ponoć jest świetną raperką, więc tak, no jest dziewczyna, która jest Chinką z pochodzenia, natomiast aktualnie mieszka w Nowym Jorku, jest Amerykanką, można powiedzieć, chińsko-amerykanką, tak?
Serio? Mhm. Mhm.
No i film zaczyna się od tego, że nasza główna bohaterka, której imię to Billy,
Billy, tak.
tak, przyjeżdża do swojej rodziny w Chinach na wesele. Na wesele, które jak szybko się okazuje jest pretekstem, jest fejkowym weselem, które jest tylko i wyłącznie zorganizowane po to, aby cała rodzina mogła się zebrać i no, jeszcze raz spotkać się w rodzinnym gronie z babcią, z Nai Nai. Nai Nai to jest po mandaryńsku babcia, słowo określające babcię, u której zdiagnozowano czwarty stopień,
Mhm. Raka płuc bodajże.
raka płuc, tak, dokładnie. No i zgodnie z chińską, ale z tego, co się też dowiedziałem, nie tylko chińską, ponoć w ogóle azjatycką tradycją, ponoć w Japonii też tak się robi.
O. Ciekawe.
Nic babci się nie mówi, nie mówi się, jaka jest diagnoza, nie mówi się prawdy, okłamuje się, że wszystko jest okej. Dlaczego i jakie to ma konsekwencje, no to o tym właśnie jest film, natomiast no generalnie taki jest plot Kłamstewka. Spotkanie rodzinne w celem pożegnania babci.
Dokładnie, która nic nie wie o swojej śmiertelnej, terminalnej chorobie.
Dokładnie.
Jak ci się podoba? Pierwsze wrażenia z Kłamstewka?
Podobało mi się, podobało mi się. No to jest A24, dostarcza jak zawsze. To jest przeuroczy film, tak? To jest po prostu, to jest tak, właściwie można to potraktować prawie, że jak film, nie wiem, disneyowski.
Oj tak.
To jest tak urocze kino i tak nastawione na ciepłe emocje, na komedię. Jest w tym filmie dużo komedii, jest dużo żartów, głównie dlatego, że babcia, która nie jest świadoma właśnie swojej choroby, no jest postacią która, że tak powiem, cytując Mate Ronina, ona się nie pieprzy się w tańcu.
Oj tak.
Ona mówi, co myśli, ona mówi, potrafi powiedzieć swojej wnuczce, że skomentować jej tyłek, skomentować, że nie ma dalej męża, albo podrywać dla niej męża, którym jest lekarz.
Przeurocza scena, przeurocza scena.
Przeurocza scena, tak, albo skomentować fejkowych nowożeńców, z powodu których jest to całe wesele, że okej, nie mogę się, domyślam się, próbuję się domyślić, co oni robią w łóżku, jak kiedy nie ma wszystkich dookoła.
Tak.
Więc uroczy film, no podobał mi się, no ogólnie mi się podobał.
Tak.
No, wydaje mi się, że jest to po pierwsze ciekawy film właśnie o tym, co każdy mówi, tak? To jest film o zderzeniu kulturowym, to jest film o amerykański indywidualizm kontra kolektywizm chiński, tak?
Oj tak.
I te dwie rzeczy się ze sobą zderzają. Według mnie ten film jest o czymś jeszcze, ale to powiem za chwilę, bo mam tutaj pewną teorię. Natomiast Mate Ronin, jakie są twoje wrażenia z tego filmu?
Mi tak samo, mi ten film się bardzo podobał. Fajnie nawiązałeś, że to jest wręcz taki stary, dobry Disney, jeżeli chodzi z tym zastrzykiem pozytywnych emocji, które daje ten film.
Tak.
To jest film, który mnie autentycznie wzruszył. Ja się nie spodziewałem, że troszeczkę też przez fanbojsy bardziej cyniczny się stałem w stosunku do ckliwych filmów. Ten film też jest ckliwy, natomiast wydaje mi się, że w taki bardzo ludzki i właściwy sposób, bez przesady. Są tam pewne rzeczy pokazane. Tak jak mówiłeś, niesamowicie ciepły film i właśnie ten motyw, ten element komediowy, który cały czas się przewija w tym filmie, pozwala uwierzyć w ten świat, pozwala uwierzyć, zresztą ja nie wiem, czy to faktycznie na koniec tego filmu to był trochę fake, czy nie fake, czy to jest oparte na faktach autentycznych, jak to mawiają.
Mogę powiedzieć?
Tak.
Tak, to jest oparte na prawdziwej historii i spoiler, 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 spoiler.
O wow.
Od razu mówię. Na końcu tego filmu, ostatnie ujęcie tego filmu to jest prawdziwa bohaterka tej historii, która jest babcią reżyserki.
Uuu, o kurczę.
Mało tego, babcia przez całą produkcję tego filmu nie wiedziała w ogóle nic.
To zaskocz.
O niczym.
Czyli to jest takie podwójne kłamstewko.
Podwójne kłamstewko.
<laughs>
Tak. To jest kłamstewko, które utrzymuje się już ponad 6 lat.
O wow.
Tak.
O wow. To dobrze, mam nadzieję, że nie chodzi do kina. Zresztą w kinach chyba są jeszcze pozamykane, nie wiem.
<laughs>
W każdym razie no nie spodziewałem się, bo najlepsze są takie filmy, gdzie nie wiesz dokładnie, czego się spodziewasz i one cię biorą z partyzanta. I mnie z partyzanta właśnie swoim urokiem i bardzo bliskim chyba również kulturze Zachodu, z poczuciem humoru, sytuacyjnym poczuciem humoru. Problemy rodziny chińskiej, takiej bardzo tradycyjnej chińskiej, która gdzieś tam się porozjeżdżała po całym świecie. Ja widziałem w tym problemy mojej rodziny.
Fajne, że są takie, że te relacje międzyludzkie są mimo wszystko takie międzynarodowe, a to zasługa pewnie reżyserki, może tego, że to jest na podstawie autentycznej historii, o to oparte ten film, ale również dlatego, że no, nie wiem, ten film z jednej strony on technicznie jest bardzo filmowy, przepiękne zdjęcia, zarówno Nowego Jorku jak i właśnie tych stricte Chin. Niemniej jednak on jest tak bardzo mało filmowy w tym cieple emocjonalnym, które z niego bije. I nie wiem, ale w jakiś sposób skojarzył mi się ten film, może nie aż tak hardkorowo sytuacyjnym humorem, ale z atakiem paniki polskim, który też jakby, no, że ma taki międzynarodowy vibe, jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie i takie autentyczne ludzkie emocje. Także kiedy zrobi się zbyt ckliwie, to jest to rozładowywane właściwym sytuacyjnym humorem, jak w życiu. Jak w życiu. Ta aktorka, ta główna, no ciekawe rzeczy powiedziałaś na temat tej aktorki. Ja też się zaskoczyłem, jak w filmie się dowiedziałem, że ona ma 30 lat. Filmowo, nie wiem ile normalnie ma. No ale też taka chyba taka uroda Azjatek jest. Rewelacyjny performance. No naprawdę ja jestem niesamowicie zaskoczony, że w tak charakterystyczny sposób można grać, że to jest pozbawione jakby takiej tego akademijnego aktorstwa, takiego patrzcie, ja teraz aktorze. Nie, ona się wczuwa w tą postać, ona autentycznie staje się tą postacią na planie. I oczywiście są trudne sceny, gdzie faktycznie albo smutek, albo radość trzeba przedstawić, natomiast nie wyczuwa się w tym takiego sztuczności w tym wszystkim. Zresztą podobnie jak właśnie ta już sędziwa aktorka, która gra tą Mei Mei?
Naj, naj.
Naj Naj, Naj Naj. A w ogóle ten kuzyn Hao Hao się nazywa. A chyba jego żona jest Japonką, Aiko.
Hał, hał, tak.
A właśnie, to też jest dość...
<laughs>
Też jest fajne, no bo fajne przedstawienie, jak się mieszają właśnie te różne tygiel narodowy. No bo wiadomo, że historycznie troszeczkę Japonia i Chiny mają bardzo nie po drodze. I to jest coś porównywalnie jak, nie wiem, jak Polska, Rosja, Polska, Niemcy.
O tak.
To są takie dość nieciekawe historyczne kwestie, a tutaj wszystko się skupia. W jednej rodzinie jest Ameryka, Chiny i Japonia. I w świetny sposób to jest rozwiązane właśnie relacje między postaciami.
Tak, absolutnie. Znaczy, jeżeli chodzi w ogóle o Awkwafinę, to strasznie mi się podoba ta postać, dlatego że ona, tak jak mówisz, ona jest bardzo naturalna w tym sensie, że ona strasznie reaguje na wszystko w otoczeniu. I jej rolą jest tak naprawdę trochę tak jak całego tego kłamstewka.
Oj tak.
Kłamstewko jest po to, całe to kłamstwo jest wytłumaczone zresztą w świetnej scenie pomiędzy nią a jej wujkiem. Jest wytłumaczone, że jest po to, aby przyjąć ten ciężar emocji, tą odpowiedzialność za te emocje na siebie i jakby rozłożyć je na całą rodzinę, a nie zrzucać je na barki tej biednej, schorowanej osoby, tak?
Dokładnie.
Żeby ona była z tym sama, tak?
Dokładnie.
Więc jakby przerzucamy odpowiedzialność za te emocje na nas zamiast na nią i to jest jakby bardzo ambiwalentne. My tu na pewno możemy o tym dyskutować, bo na przykład czy to w Stanach, i to też jest w filmie powiedziane, czy to nawet w Polsce, przecież niepoinformowanie przez lekarza o tym, jaka jest diagnoza, jest karalne.
Tak, dokładnie.
Gdzie tam, no jakby, no kompletnie dwie rzeczy tak różne od siebie, gdzie jedno jest wręcz nielegalne, a drugie jest kulturowo wręcz uznane za właściwe, czy wręcz pożyteczne, dlatego że nawet mówi się, że jeżeli poinformujesz pacjenta o tym, że jest chory, to on umrze szybciej, bo ze stresu, tak?
Mhm, mhm.
Ilość stanów lękowych i depresja po prostu, no, po prostu reakcja ciała na stres i tak dalej, więc może to jeszcze przyspieszyć cały proces, tak? Więc może rzeczywiście nie powinniśmy takich diagnoz stawiać, nie?
Mhm.
Stawiać, mówić takich diagnoz.
Mhm, jasne.
Natomiast tak, więc jakby jej rolą jest bycie właśnie cały czas w tych emocjach, których nie może okazać. I to jest świetnie pokazane.
Mhm.
Poza tym no to, że ona stała się Amerykanką, to na przykład ja nigdy nie widziałem w filmie, żeby bohaterka pytała się, jakie jest słowo właściwe. Ona się czasami pyta, jakie jest, bo nie umie czegoś po chińsku powiedzieć.
Tak, tak.
I to też jest takie prawdziwe, to nie jest tylko, to widać, tak jak ty mówisz, to nie jest tylko napisane w scenariuszu, tylko to faktycznie jest zagrane przez tą aktorkę, to faktycznie jest sprzedane nam. Natomiast ja bym chciał powiedzieć o jednej rzeczy, bo ja mam pewną teorię, o czym jest ten film. I ten film, bo ja o nim trochę myślałem i jedna rzecz zwróciła moją uwagę.
Dajesz. Mhm. No.
To jest to, że bohaterowie ciągle w tym filmie jedzą. Moim zdaniem to jest film o jedzeniu.
<laughs>
Dokładnie. To jest film o tym, że wszystko, co najważniejsze w rodzinie, to jest jedzenie. I jak się tak pomyśli, to w sumie tak.
Ej, stary.
Nawet stypa jest imprezą, wesele to jest jedzenie.
Dokładnie.
Kiedy po raz pierwszy widzimy, jak ona spotyka się ze swoimi rodzicami, jedzą.
Mhm.
Mało tego, różnice kulturowe w tym filmie pokazane są nawet poprzez kształt stołów, bo na przykład stół w Ameryce jest prostokątny, nie?
No.
Jest taki, no, jakby no nie jest równomierny, natomiast te stoły w Chinach, one są nie dość, że one są ogromne, to jeszcze są okrągłe, tak żeby jakby każdy czuł się równo, nie?
Tak.
Żeby nie było, że głowa rodziny siedzi w jednym miejscu, ktoś tam siedzi w innym miejscu, tylko jest tak bardziej komunalnie, nie?
Tak.
No i wszystko się dzieje poprzez jedzenie.
Mhm.
No a co jeżeli jesteś zestresowany? Co jeżeli ukrywasz coś przed swoją rodziną, to czego nie możesz, to co się wtedy pojawia? Brak apetytu, nie możesz jeść. I tam są dosłownie sceny pokazane, że oni przychodzą, są te cudownie zastawione stoły, pełne jedzenia, alkoholu, tam jest nawet mowa o tym, pozwól mu pić i tak dalej.
No właśnie. No.
Jest pełno wszystkiego i teraz wypada pić w tej sytuacji, czy nie wypada pić?
Tak, tak, tak.
Kurczę, no podaje mi babcia placek do zjedzenia, mam zjeść ten placek, no niby wypada, ale no zbiera mnie na wymioty, bo jestem w takim stresie, przecież ta osoba umiera, nie?
Mhm.
Ja cały czas tylko o tym potrafię myśleć. I to jest dla mnie najbardziej uniwersalna rzecz, bo już pomijam fakt, że w ogóle z mojego prywatnego życia, jako bardzo picky osoba, jeśli chodzi o jedzenie, ty nawet sam tego doświadczyłeś, no jesteś moim przyjacielem, ja byłem u ciebie w mieszkaniu parę razy i najbardziej stresujące były obiady z całą rodziną.
Mhm. Mhm.
Nie dlatego, że musiałem się socjalizować, tak, tylko dlatego, że po prostu jak powiedzieć ludziom, że nie lubię grzybów, tak, jeżeli ktoś zrobił i przyrządził i tak dalej.
Dokładnie.
I te wszystkie jakieś takie niezręczności związane właśnie z jedzeniem są przez cały film wygrane.
Tak.
Tam jest dosłownie wręcz jedna scena, gdzie oni siedzą i jest taki stół, w którym jedzenie się obraca dookoła takim...
Tak, tak jakby chyba na takich wodnych platformach na wzór japoński.
Dokładnie, jak sushi czasami się idzie, nie?
Mhm.
Tak jak knajpy z sushi, to te łódeczki płyną, nie? No i właśnie i to jest dosłownie, że jakby każdy je to samo, każdy próbuje tego samego, nikt nie dyskutuje, nikt nic nie ten.
Mhm.
No i oczywiście wesele, które później też było wielką ucztą i te wszystkie najważniejsze rzeczy są przy jedzeniu i trochę to jest, dla mnie to jest film o tym, dla mnie to jest film o tym, że czas spędzany z rodziną i czas spędzany towarzysko to jest związany z jedzeniem, zwłaszcza w takiej kulturze jak Chiny, gdzie przecież to jedzenie jest tak ważne i oni dużo jedzą i mają bardzo specyficzne to jedzenie.
A, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
No, nie chcę tutaj wchodzić w tematy, jest epidemia, ale generalnie <laughs>
<laughs> Jaki ty. <laughs> No ale tak, coś w tym prawdy jest.
coś w tym jest. Także to mi się strasznie rzuciło w oczy i to jest dla mnie to jest film o jedzeniu. To jest film o jedzeniu rodzinnym i o niezręcznościach z tym związanych.
Ale to jest ciekawe, że poruszyłeś właśnie ten motyw jedzenia, bo ja na tym się akurat nie skupiłem, ale masz rację, bo i tu już wychodząc poza film, większość takich socjalnych rzeczy dzieje się albo przy jedzeniu, albo przy piciu. Z rodzinami to związane z jedzeniem i nie wiem, czy to wynika też, no Chiny też miały tam ci ludzie żyjący powiedzmy w tym poprzednim wieku, no po dupie trochę dostali przez reperkusje wojny, tam Naj, naj.
Naj, naj.
Naj, naj. Też okazało się, że była w wojsku, no bo wiadomo, to jeszcze czasy Mao Tse-tunga.
Tak.
Też nie mieli prosto właśnie z jedzeniem, też nie mieli takiej możliwości, powiedzmy, jak w krajach Zachodu, gdzie zawsze jest pełna lodówka i tak dalej, i tak dalej. Z czym my możemy jako Polacy też w pewien sposób się utożsamić. Natomiast to, co mówisz, na Zachodzie też jest przecież ten rytuał, że ktoś przychodzi do kogoś na kolację i to jest właśnie taka socjalizacja. Właśnie tak się...
Randki, wszystko jest związane z jedzeniem albo z piciem, nie?
Tak. I właśnie tak się zastanawiam, stary, może chodzi o to, żeby po prostu, żeby jak nie będzie się rozmowa kleić albo nie będzie dobrych interakcji między osobami, żeby było co robić.
Tak, dokładnie.
Bo wyobraź sobie właśnie świat, w którym ej, idziemy, rodzina, idziemy sobie porozmawiać i siadają przy stole i rozmawiają. No, not gonna happen, not gonna happen.
Tak. No.
Musi być albo fajka, albo alkohol, albo jedzenie.
Tak, dokładnie, dokładnie. Wszystkie święta, nie? To wszystko jest to i wydaje mi się, że to też trochę jest tak, że jeżeli ma się takie bardziej tradycyjne życie, czyli takie nieotoczone gadżetami, tak, przecież no my dzisiaj jesteśmy otoczeni wszystkim, tak?
No. Dokładnie.
Coś trzeba w życiu robić, a co zajmuje dużo czasu? Gotowanie, sprzątanie po jedzeniu, jedzenie. To zaś wypełnia ci cały dzień, więc wiesz, czasami trochę tak jest, że jak człowiek się tak zwiesi na takich rzeczach, to potem możesz cały dzień tylko spędzić na jedzeniu, sprzątaniu po nim, robieniu tego jedzenia, potem za chwilę kolejny posiłek i tak cały dzień.
Dokładnie. A dzięki temu się wchodzi w interakcję, bo przecież ja wiem, ktoś może tam się rzucać <clears throat> o to, że faktycznie tutaj jest bardzo tradycyjny podział, że kobiety raczej w kuchni siedzą i gospodyni z zewnątrz rodziny i rodzina siedzi w kuchni, nie?
Tak.
No natomiast sama Billy, ona raczej taki wolny elektron jest, tak? No bo to już jest taka kobieta zachodu, niezależna, jak to mówią, nie? Ale faktycznie bardzo dużo wtedy dochodzi do interakcji pomiędzy właśnie tymi osobami.
Tak, tak. Tak.
Papierosy, wspólne palenie papierosów pomiędzy braćmi, gdzie właśnie pada ten jeden z takich no, piękniejszych zdań w tym filmie, gdzie pokazują to, co mówisz o chińskim i nie tylko chińskim, może azjatyckim podejściu do brania odpowiedzialności i bagażu emocjonalnego za osobę umierającą, nie tak jak na zachodzie.
Tak. Tak.
Jeszcze jedna rzecz mnie właśnie uderzyła w tym filmie. Myślę, że też po części ten film jest o właśnie tym zagubieniu Billy w tym świecie. Ona nie ma jakby tożsamości kulturalnej, tożsamości tradycyjnej.
O tak.
I tam jest jedna z takich scen i ona jest mówioną sceną, która strasznie mi zapadła w pamięć i poruszyła jakąś taką dziwną strunę w mojej duszy.
Tak.
Mianowicie o tym, że jej też nie informowano na temat chyba tego dziadka, ojca Naj Naj.
Tak.
Ona miała za złe tą rodzicom, oni mówią, no nie, no ale no co, miałaś szkołę, musiałaś się uczyć, co jest odmiennym tematem. I no nie chcieliśmy ci przeszkadzać, jeszcze byłaś za młoda i tak dalej. A ona mówi, no ale no patrzcie, z czym mnie zostawiliście. Była ta osoba, ja ją pamiętam i jedne z fajniejszych wspomnień z Chin to jest właśnie ich dom, ta osoba. I tam jest jedna piękna scena, gdzie ona się budzi w hotelu i widzi tego swojego dziadka, który pali papierosa w oknie. I faktycznie, jak tak się zastanowiłem, jest bardzo dużo członków mojej rodziny, których ja po prostu przyjeżdżałem i już ich nie było. I ja na ich temat nie wiem praktycznie nic.
Mhm.
I nie wiem, po której ostatecznie stronie bym się opowiedział, czy warto takie kłamstewka robić, czy nie warto takie kłamstewka robić, jeżeli chodzi o takie straszne rodzinne sytuacje. To kłamstewko przedstawione w filmie spowodowało to, że faktycznie rodzina z całego świata spotkała się po to, żeby celebrować relacje międzyrodzinne.
Dokładnie. Mhm.
I może przez tą terminalność tego, że kogoś może zabraknąć, bardziej zdeterminowani byli ku temu, bo nie wiem, czy wesele również byłoby, na pewno też jest takim spotkaniem rodzinnym, na które się przyjeżdża. Natomiast jak ma się świadomość, że ta osoba już długo nie pociągnie, nie tyle, że wypada, może się chce zrobić takie rzeczy.
Umówmy się, że czasami na wesele przyjeżdża się, bo się musi. Albo bo wypada.
Dokładnie, dokładnie. A tutaj no, jeżeli zdajesz sobie sprawę, ej, te osoby za niedługo nie będzie, to kurde, w sumie nie znam, może wypadałoby poznać albo cokolwiek. Także tak, no film o poszukiwaniu jakiejś tej swojej rytualności, tożsamości w tym wielkim świecie. Każdy by chciał mieszkać w Nowym Jorku, ale ja nie wiem, czy sam bym sobie poradził z takim multikulturalnym miastem, multikulturalnym krajem, sam nie posiadając takich dość mocnych tych więzów tradycyjno-rodzinnych.
Tak, tak, dokładnie, no. Słuszna uwaga, słuszna uwaga. Okej. To co? Jakieś ocenki? Mate Ronin?
Tak, ocenki. Znowu tradycyjnie po rozmowie z tobą poszła akurat w górę ocena. Ja na dzień dobry dawałem 7 temu filmowi, bo to jest dobry film. Natomiast wydaje mi się, że to jest bardzo dobry film, bo się świetnie przy nim bawiłem. Wzruszyłem się, chociaż też nie jestem fanem ckliwych filmów. I tak jak mówię, poruszył ten film jakieś takie dziwne szufladki w moim umyśle. Także 8 to jest bardzo dobry film i polecam każdemu z całego serca.
No dobra, no to ja, żeby troszkę było odmiany, dam 7, solidne 7, to jest dobry film, polecam. Uśmiejecie się i wzruszycie. I tak, warto. A24.
Dokładnie. Człowieku Damianie, żeby tradycji stało się zadość, czy masz jakąś rekomendację dla mnie poleconą kolejną nieciętą reckę?
Oj mam.
Zamienia się w słuch.
Oj mam, oj mam. Już o tym filmie ci mówiłem, dlatego powiem krótko. Film, który ja właściwie obejrzałem tylko i wyłącznie dlatego, że polecili go nasi ukochani youtuberzy, Red Letter Media. Film Asystentka. Tyle.
Uuu, okej.
Jest to film krótki, na temat, konkretny. Zostawiam cię z nim póki co sam na sam. Jestem bardzo ciekaw, co o nim powiesz. Ja ten film już widziałem jakiś czas temu. Może sobie nawet go odświeżę, bo jest dość krótki, więc
A ile trwa?
80 minut, coś koło tego.
Ło, panie, to idealnie dla mnie.
Tak, to jest film określany jako film, w którym nie dzieje się absolutnie nic i jest to prawda, ale
Biorąc pod uwagę, że kocham po prostu Pattersona, to będzie film dla mnie. <laughs>
zobacz. <laughs>
Także już za tydzień podejrzewamy, będziemy sam na sam, a raczej w trójkącie z asystentką.
Polecam.
Filmem jakiej produkcji?
Produkcji, w sensie pytasz o studio? Nie mam pojęcia, kto to <laughs> zrobił.
A to jest amerykański zachód?
To jest amerykański film, ale to jest bardzo indie, bardzo, bardzo.
No
To jest jakaś tam mała firma zrobiła.
to za tydzień będziemy mieć spóźnione święto dziękczynienia z indykiem na stole.
Dokładnie.
Także kłamstewko. Polecam z całym serduchem. Dzięki, że nas oglądaliście i się trzymajcie. Pa.
Pa!